Yeah. I'm about respecting the check. Cash up front what I expect. Sometimes I just recollect. Remember when shit got so ugly like Shrek. I got no heart in my chest. Niggas just shot at the set. Young boy, but I still the vet. Bay, I'm a wolf, oh no, I am no pet.
Witamy wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku ProTuners. Na samym początku chcemy zaprosić do subskrypcji, lajkowania filmu. Dzisiaj Krystian.
Cześć.
Dzięki, że wpadłeś. E, Golf G T I. E, dlaczego akurat Golf e, i co było przed Golfem?
Przed Golfem była Corsa O P C, no ale niestety auto uległo wypadkowi, przez co musiałem kupić nowe auto i rozpocząć nowy projekt. No i wpadło właśnie na Golfa sześć G T I.
E, długo szukałeś samochodu, akurat tego egzemplarza? Czy było, było tak, że zobaczyłeś to na ogłoszeniu, stwierdziłeś, to jest ten samochód?
Samochodu szukałem około dwóch, trzech miesięcy samochodu. Zobaczyłem, zakochałem się i postanowiłem pojechać, obejrzeć i zakupić owy egzemplarz.
Jasne. Ile, ile, ile już jesteś właścicielem pojazdu?
Właścicielem pojazdu jestem około trzech miesięcy.
Jaką mocą legitymuje się Golfik?
Seryjnie jest to dwieście jedenaście koni. Trzeba podkreślić, że jest to skrzynia automatyczna. A aktualnie moc jest rzędu około dwustu czterdziestu do dwustu trzydziestu ośmiu koni.
Co od momentu zakupu e, zmieniłeś w samochodzie?
No to na początek poszedł pakiet wizualny Maxton Design, który obejmuje przedni splitter, tylny dyfuzor oraz lotkę na klapie bagażnika.
Widziałem, że wydech M G Motors, dobrze mówię?
Tak, M G Motorsport wersja Race ze sterowaniem na klapy, czyli wydech aktywny.
Mhm.
Myślę, że naprawdę potrafi zrobić niezłe zamieszanie.
Tylnie lampy zmienione.
Tak, zostały zmienione na lampy w technologii L E D, dymione, przez co auto wygląda agresywniej.
Wracając do Corsy. Moc.
Seryjnie sto dziewięćdziesiąt dwa konie, ale będąc na hamowni okazało się, że dostałem mały pakiet od serwisu i było tych koni sto dziewięćdziesiąt osiem, no ale jak dla mnie to było nadal za mało i postanowiłem zrobić program, wydech, intercooler, przez co Corsa miała koni około dwieście trzydzieści.
Świetnie. Spróbuj nam teraz porównać wrażenia z jazdy taką właśnie Corsą i Golfem G T I. Jest to jakoś zbliże, zbliżony temat, czy niebo a ziemia?
W zasadzie nie była ziemia. Golf jest dużo wygodniejszym autem, jakby nie patrzeć, przestronniejszym, a poza tym jest w automacie i to daje dużą wygodę podczas jazdy w mieście, szczególnie w korkach.
Zwróćmy uwagę jeszcze tutaj na felgi. Bardzo ładna felga, która bardzo dobrze komponuje się z tym samochodem. Co nam o niej powiesz?
Tak, jest to felga Keskin K T dziewiętnaście w kolorze szarym, grafitowym. Jest to felga o rozmiarze osiemnaście, która siedzi na oponie dwieście dwadzieścia pięć czterdzieści na osiemnaście.
Da się. Czy planujesz e, zwiększać jeszcze koło? Nie.
Planuję.
Planujesz.
Planuję.
Zaskoczenie.
Tak.
Zaskoczenie. E, co z wysokością samochodu?
Myślę, że pójdzie niżej. Wybór padł na Eibach Sportline. Myślę, że wrażenia z jazdy jeszcze będą lepsze niż dotychczas.
Co z mocą? Co z mocą? Będzie jakiś e, chip ładowany tutaj, czy, czy na chwilę obecną wystarczy?
Myślę, że na chwilę obecną nie wystarcza.
Nie wystarczy.
I jednak postanowiłem, aby zrobić jakiś chip tuning, podnieść tą moc, aby wrażenia były jeszcze lepsze niż dotychczas.
Jasne. No teraz e, wydaje mi się, że wsiądźmy w samochód i przejedźmy się, żeby e, powiedzieć wszystkim, jak to wygląda e, za kierownicy. Jak rozmawiać o samochodzie, nie będąc w nim w środku? E, Krystianie, powiedz mi, czy jakąś historię samochodu znasz? Poprzedni właściciel, skąd autko?
Auto zostało sprowadzone ze Stanów Zjednoczonych. Jeździło po Florydzie i Miami najprawdopodobniej. Właścicielem był mężczyzna, więc myślę, że autko było użytkowane zgodnie z jego przeznaczeniem.
Czyli możemy doszukać się tu jakichś piasków z Miami Beach, tak?
Myślę, że gdzieś...
Jakichś strojów kąpielowych dziewczyn? Bo na pewno auto się też, e, no może przy tamtych standardach nie tak bardzo rzucało jak u nas tutaj na drogach.
Dokładnie.
Bo jak tutaj właśnie jedziemy przez centrum, to ludzie spoglądają jak najbardziej na samochód. E, uśmiechy pojawiają się na twarzy, więc samochód robi dobre wrażenie.
Starałem się jak najbardziej nadać mu sportowy charakter, aby z-, i oraz żeby zwracało na siebie uwagę.
Dokładnie, no w wersji G T I właśnie nie trzeba już dużo podkręcać, ale dodałeś takie smaczki, gdzie e, nie, faktycznie nie przesadziłeś, a dopieściłeś ten samochód na, myślę, że na sto procent. Chociaż pewnie jeszcze masz dużo planów związanych z samochodem.
Owszem, są.
A powiedz mi, nie, nie pytałem o to, e, twój wymarzony samochód.
Mój wymarzony samochód?
Gdyby nie trzeba było za niego płacić, tak.
Myślę, że mógłby to być też samochód amerykański Dodge Challenger.
Challenger.
Jest to dla mnie taka klasyka samochodów, typowy muscle car.
Podobna wartość pojazdu Honda Type R U F O. Co powiesz o tym samochodzie, gdybyś miał go porównać do, do Golfa, którego obecnie posiadasz?
Jak nazwa sama wskazuje U F O, jest to samochód dosyć kosmiczny. Wygląda nietypowo na drodze.
Ponadczasowy przede wszystkim, linia samochodu.
Dokładnie. Aczkolwiek przeważyło, jak dla mnie, na korzyść Golfa automatyczna skrzynia biegów i uturbiony silnik.
Tak, e, osiągi bardzo podobne. E, silnik ta sama pojemność, ale faktycznie, tak jak mówisz, skrzynia D S G. No, dla niektórych, e, dla niektórych to zmora, bo nie są przekonani do skrzyni automatycznych. E, no dla ciebie to korzyść, tak jak mówiłeś na samym początku.
Dokładnie. Jest też większa możliwość modyfikowania samochodu z turbiną, ponieważ mamy większe możliwości, więcej dostępnych części do takich samochodów i możemy się lepiej bawić.
Tak. No wiadomo, no do U F O też byśmy włożyli turbo, ale już chyba...
Koszty też
Ko, oczywiście, tak, jak najbardziej.
uturbienia samochodu wolnossącego są jednak inne niż przerobienie samochodu, które te, to turbo ma już seryjnie.
Tutaj starszy, starszy kuzyn. Powróćmy jeszcze tylko na chwilę, kolejny raz do, do Corsy, bo no, naprawdę nie daje mi to spokoju. E, przed tym właśnie całym przykrym incydentem, e, który miał miejsce, miałeś w planach jeszcze jakieś modyfikacje, czy samochód był już zrobiony w stu procentach?
Auto było zrobione w stu procentach. Chciałem jeszcze ewentualnie dopieścić trochę lakier. Przymierzałem się do sprzedaży auta, ale nie myślałem, że nastąpi to tak szybko.
Mhm. A powiedz mi, czy też dużym plusem dla ciebie w tym momencie jest e, troszkę większy samochód?
Tak.
Bo Corsa trzy drzwi, tak?
Tak.
Tutaj masz tych drzwi pięć.
Pięcie, pięcioro, tak.
Dokładnie.
Jest to dużo wygodniejsze, w, w szczególności jak chcę pojechać z większą liczbą osób. Jest to dla nich poręczniejsze, a zarazem dla mnie, ponieważ nie muszę wysiadać i odsuwać zawsze tego fotela, aby ktoś mógł siąść bądź wysiąść.
Dokładnie, jest to uciążliwe. Musieliśmy przerwać nagrania, bo z- zauważyliśmy coś niesamowitego. Świetna rejestracja, pozdrawiamy.
Szybka przesiadka za kierownicę. Musiałem tutaj e, doznać tych wszystkich zaskakujących wrażeń, o których Krystian nam opowiadał. E, co mogę powiedzieć o jeździe tym samochodem? Samochód prowadzi się idealnie, tak powinien się prowadzić każdy samochód. Skrzynia D S G na duży plus.
A powiedz mi, jak oceniasz układ wydechowy, który zamontowałem w tym aucie?
Strzał w dziesięć. Strzał w dziesięć z racji tego, że e, podniósł o wiele walory samochodu. E, samochód świetnie gada, potocznie mówiąc. I wydaje mi się, że ciężko byłoby e, tutaj dopasować inny wydech, który byłby odpowiedni. E, no, jak wiemy, no, M G Motors robi bardzo dobre wydechy i zrobili kawał dobrej roboty. Manetki dokładałeś tutaj, widzę.
Tak, manetki aluminiowe, przedłużenie do...
O wiele lepiej zmiana biegów, nie? Szczególnie, szczególnie przy skręcie z kierownicą.
Tak, jest dużo wy... Tak, jest dużo wygodniejsza, pozwala na szybszą zmianę biegów, ponieważ łatwiej jest trafić te łopatki.
Tutaj wjechaliśmy w tunel, to aż grzech nie spróbować. Podsumowując dzisiejszą jazdę, samochód bardzo dobrze zachowuje się na drodze. Jeżeli ktoś ma w planach kupić Golfa G T I, we dwoje polecamy, bo samochód robi naprawdę dużą, dużą robotę i jest samochodem z bardzo dużym potencjałem. Twoje social media, żeby tutaj ludzie mogli Cię namierzyć, obserwować projekt.
Zapraszam na Facebooka, strona to Golf G T I Shadow Blue. Można obserwować, zostawić łapkę, udostępnić. Można obserwować, co się, jakie zmiany będą zachodzić, co już zostało zrobione, dowiedzieć się historii mojego poprzedniego auta i śledzić to, co będzie się działo teraz z tym.
Świetnie, zapraszamy jak najbardziej do odwiedzenia profilów Krystiana. My zapraszamy do subskrypcji, lajkowania filmu i już niebawem widzimy się w kolejnym odcinku ProTuners. Dzięki.
Chciałbym wszystkich jeszcze zaprosić do śledzenia fanpage'u Night Team Mysłowice. Wiele wydarzeń, świetne projekty i zapraszam do oglądania serii ProTuners.
Super, bardzo nam miło, na pewno zobaczymy się jeszcze w kolejnym odcinku, jak kolejne mody nadejdą.
Dzięki wielkie.
Dzięki, trzymaj się.
Oczywiście. Na razie.